Ja nie jestem przeciwko powołaniu komisji, która zbada historię wpływów rosyjskich w Polsce, bo wpływy rosyjskie są w całej Europie. Jesteśmy w trakcie wojny na Ukrainie i zawsze to było. Nie widzę jakiejś w tej chwili, znaczy Polacy mają taką tendencję wrzucania się w skrajności, tak? Nie widzę, znam takie zdanie, po co nam komisja, jak służby powinny dobrze funkcjonować.
To jest zdanie pana koalicjanta.
Ja bym, dobrze, szanując Szymona, bo żeśmy się pogodzili, wszystko jest w porządku, a ja mam pytanie takie, w czym przeszkadza funkcjonowanie komisji złożonej z wybitnych specjalistów, bo tak ją rozumiem, oraz świetne funkcjonowanie służb. Zawsze będzie taka sytuacja, że służby czegoś nie zauważą, zawsze będzie coś takiego, co komisja może znaleźć. W związku z tym ja się opowiadam po pierwsze za bezpieczeństwem Polski, ale z tego wysnuwam taki wniosek. Jeżeli działania komisji specjalnej pomogą nam w bezpieczeństwie, trzeba ją powołać, a służby powinny oczywiście pracować jak najlepiej. Pogodziłem ogień z wodą? To nie było trudne, powiem szczerze.
Kolejna antyrosyjska komisja to zły pomysł, mówi Szymon Hołownia.
No dobrze, ale to jest jego zdanie. Rząd składa się z czterech podmiotów politycznych. Rozumiem, że Szymon ma złe wspomnienia po poprzedniej komisji. Problem polega na tym, z poprzednią komisją rosyjską, polegał na tym, że właściwie znaliśmy wynik pracy tej komisji przed powołaniem tej komisji. Tak? Była ona ewidentnie upolityczniona i ewidentnie nastawiona przeciwko jednemu człowiekowi. W związku z tym no, jest jakaś różnica. Więcej wiary, mówię do swoich koalicjantów. Przecież żeśmy obiecali Polkom i Polakom obiektywizm, racjonalizm i dystans do tego wszystkiego.
A po co takie rzeczy mówi teraz Szymon Hołownia?
Pani redaktor, nie wkręci mnie pani i nie dam się wkręcić w dyskusję i w walkę między poszczególnymi podmiotami tworzącymi rząd. No, ma takie zdanie, ma prawo je wyrażać. Ja też mam często zdanie inne od koalicji. Problem tylko polega na tym, żeby je wyrażać na tyle rozsądnie, żeby ta koalicja nadal wszystkim się i wydawała, i realnie była spójna. O.
Komisja ma zacząć pracować w przyszłym tygodniu, trzymając się tego, co wczoraj mówił premier Donald Tusk. Będą w niej przedstawiciele służb specjalnych, pewnie szefowie, będzie prokurator generalny. Kto jeszcze w niej będzie, kogo pan by tam widział i czy będzie tak, że koalicjanci będą tam też delegować swoich przedstawicieli?
Myślę, że tam bez względu na to, kto będzie delegował swoich przedstawicieli, powinni być ludzie rozsądni, doświadczeni, obiektywni.
Na przykład kogo pan widzi w takiej komisji?
Proszę pani, specjalistów, ja nie jestem wybitnym specjalistą do spraw ekspertów ścigających wpływy rosyjskie w Polsce.
Spośród ekspertów.
Notabene naprawdę strońmy od polityków, którzy się na wszystkim znają, bo zwykle po prostu znają się głównie na swoim ego. Wierzę w to, że ludzie, którzy doradzają Donaldowi Tuskowi w tej sferze, wybiorą takie grono specjalistów, które usiądzie i pomoże w budowaniu bezpieczeństwa w Polsce. Tak nawiasem to dobrze by się zdarzyło, dlatego że, proszę państwa, ja nie chcę tego na siłę łączyć, ale w ramach tej walki hybrydowej, którą Rosja prowadzi, proszę zauważyć, że zdarzyły się w Polsce, zrobił się ostatnio natłok takich wydarzeń, które właściwie zdarzyły się w krótkim czasie, a zwykle się nie zdarzały. Nagle się okazało, że mamy 5 czy 6 czy 7 podpaleń. Dobra, to się wszystko może zdarzać, tak? Bo świat jest różnoraki, no ale
Premier, odnosząc się wczoraj do tego, mówił, że nie ma na razie żadnych dowodów i danych ku temu, żeby wiązać ze sobą te pożary.
dobrze. Okej, natomiast trzeba zobaczyć tak. Są te pożary, zdarzają się te pożary. Zdarza się ucieczka sędziego na Białoruś. Wszystko to się zdarza mniej więcej w jednym czasie. Co to powoduje? To powoduje taką sytuację, że w tej chwili rozmawiamy o tym. Rozmawia pani ze mną, rozmawia pani z innymi politykami. Ludzie to oglądają, ludzie to analizują. Coś się dzieje, tak? Jest jakiś niepokój, bo to budzi niepokój, tak? Tutaj spalono, może gdzieś spalą.
I właśnie na to obliczona jest wojna hybrydowa.
No właśnie.